Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, dzisiaj pora na kolejny materiał o Titan Quest 2, jednak tym razem odnosząc się nostalgicznie do Titan Questa 1, ponieważ generalnie Titan Quest 2 to gra, która ma naprawdę świetny potencjał. Według mnie rozwój postaci i eksploracja świata i sam świat stoją na naprawdę wysokim poziomie. Jednak o dziwo pewne elementy, które gra mogła śmiało wziąć jeden do jednego z poprzednika, nie zrobiła tego, a wyszłoby to tutaj na lepsze. Także dzisiaj pora na nostalgiczne porównanie i zobaczenie, co poprzednik o dziwo wykonywał lepiej. I naprawdę chciałbym, aby gra więcej brała ze swojego poprzednika. Także moi drodzy, zaczynajmy. Na sam początek coś, co najbardziej rzuca się nam w oczy, czyli generalnie prędkość postaci. To, o czym mówiłem wcześniej i to, co też mówiłem wcześniej, jeśli chodzi o wady, tutaj się ponownie będzie pojawiać, ponieważ jedynka robiła to zwyczajnie lepiej i właśnie lepsza była prędkość postaci w Titan Questie 1. Tam generalnie był bardzo fajny element, który pozwalał na zmianę prędkości gry z tej normalnej, wolnej tak naprawdę na szybką i bardzo szybką. To jest świetny element, który w zależności od preferencji gracza faktycznie zmieniał rozgrywkę, ją mógł przyspieszyć bądź spowolnić w zależności od naszej preferencji. Oprócz tego też nawet na trybie wolnym postać serio mogła osiągnąć fajne wyniki, fajną prędkość i to był dobry element i zwyczajnie nie narzekało się na prędkość postaci. A niestety w Titan Quest 2 jest z tym problem. Po pierwsze, nie ma możliwości zmiany prędkości postaci, raczej tego by dzisiaj już nie było, ale prędkość postaci jest po prostu za wolna. Twórcy starają się naprawić to, dorzucane są często itemki z zwiększeniem prędkości postaci, ale nie jest to najlepsze rozwiązanie i ponownie będę powtarzać i grzmieć, że ten aspekt Titan Quest 2 musi być poprawiony i będę się powtarzać, dopóki tego twórcy nie naprawią. Kolejną sprawą jest odbieranie dowolności i swobody w naszym ekwipunku i mówię tutaj oczywiście o potkach, ponieważ w Titan Quest 1 to od nas zależało, ile mamy potek kupionych, za jakie złoto, więc też to złoto musieliśmy sobie oszczędzać i tylko od nas zależało, czy mamy te potki jeszcze do walki, czy nie. Więc na przykład przed bossem musieliśmy się przygotować, kupić nowe potki, nowe zwoje, a tego w Titan Quest 2 zwyczajnie brakuje. Mamy jeden slot na potkę i potki ładują się w idiotyczny sposób, co kompletnie zniechęca do gry, ponieważ gdy mamy mało życia, to my musimy raszować wroga i jest jeszcze większa szansa, że umrzemy. I też system potek jest po prostu beznadziejny, praktycznie go nie ma, a zwyczajnie wystarczyłoby, gdybyśmy dostali swobodę i w naszym obowiązku byłoby kupowanie tych potek do ekwipunku.
Titan Quest 1 miał również bardzo innowacyjną mechanikę, która do dzisiaj jest według mnie prześwietna i mowa tutaj o lutowaniu, ponieważ każdy wróg fizycznie posiadał itemek, więc jeśli widzieliśmy u jakiegoś wroga, potwora rzadki item, rzadką zbroję, która też mogła się mienić bądź świecić, to mieliśmy tą pewność, że to z wroga wypadnie. Jeśli na przykład jakiś wróg faktycznie ostro nas nawalał, ewidentnie było czuć, że jest silniejszy, mogliśmy podejrzewać, że ma lepszą broń, którą faktycznie trzymał w ręce. I to było świetne, naprawdę na dzisiaj innowacyjne i tego zwyczajnie brakuje. Ale doszliśmy do kuriozum, gdzie rzadki miecz, łuk może dropnąć z tyłka żółwia. Ja z tego się śmiałem wcześniej, śmieję się dalej, ale jest to zwyczajnie słabe i nie oczekuję, żeby aż tak przebudowali looting, żeby itemek był na wrogu widoczny, ale żeby jakimkolwiek miał sens. Czyli aby bestie, żółwie, kraby nie dropiły broni, a na przykład itemki do craftingu jak w jedynce w przyszłości. Craftingu jeszcze nie ma, być może będzie i wtedy mam nadzieję, że poprawił looting, aby faktycznie bronie fizyczne, zbroje dropiły z wrogów, którzy potencjalnie mogą je nosić, jak było w jedynce. Nie jest to aż tak duże do przebudowania, a jedynie aby poprawili, żeby konkretne itemki z konkretnych wrogów nie dropiło, ponieważ też to psuje aspekt farmienia, ponieważ teraz dosłownie ze wszystkiego może dropnąć wszystko, co utrudnia potencjalne określenie celu w przypadku farmienia na przykład miecza. Oprócz tego chciałbym również dodatkowo, aby Titan Quest 2 również skorzystał z elementów zwojów, abyśmy mogli je kupować u Arkanisty i aby przydawały się w walce z bossami. Fajny element, który seria może pomóc. Oprócz tego też farmienie relikwii, esencji ze zwierząt, aby też miało sens i pozwalało do wzmacniania itemków. Wiemy, że wzmacnianie itemków i crafting będzie w tej grze. Zobaczymy, w jaką stronę pójdzie, aby był jeszcze bardziej rozwinięty niż to, co mamy w jedynce z artefaktami. Coś na wzór Grim Dawna byłoby jeszcze lepsze. Także moi drodzy, generalnie są to elementy, które można byłoby zaczerpnąć z jedynki do dwójki, aby ta gra była jeszcze lepsza, ale powtórzę się, Titan Quest 2 ma serio naprawdę fajny potencjał, aby ta gra była jeszcze lepsza. Także moi drodzy, do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.